Musimy pogadać. Mój ostatni film odbił się szerokim echem. Był to materiał, w którym komentowałem ostatnią wypowiedź Jordana Dębowskiego. Jednakże w tym filmie skupiałem się bardziej na jego błędach dialektycznych, erystycznych i tak dalej, aniżeli na samej merytoryce problemu, o której chciałem z wami pogadać. Bo jak bardzo nie miałbym dosyć słowa, jakim jest woke, to istnieje ono w grach i warto mieć tego świadomość, w jaki sposób ono działa, bo myli się tutaj zarówno lewa, jak i prawa strona. O co więc chodzi? Czy gry zawsze były polityczne i w czym leży cała problematyka tak zwanego progresywnego marketingu? A no i muszę się przebrać, bo niestety dostałem informację, że marka nie jest odpowiednio promowana. Ech. Możemy zaczynać. Fakturę prześlę później. Zacznijmy może od meritum i przypomnijmy sobie w ogóle, co to znaczy woke, jaki jest sens tego terminu, co on oznacza w kontekście gier. Tak jak wspominałem już w poprzednim materiale, jest to termin, który dotyczy obecnie takiego fałszywego aktywizmu i wymuszonej poprawności politycznej. Tak jakby ktoś zapomniał przez ostatni tydzień. Teraz chciałbym przypomnieć takich parę oczywistości, które pozwolą wam zrozumieć moje meritum w dalszej części materiału. Czy wiecie, jaki jest sens zakładania firmy? Czy wiecie, po co ludzie zakładają różne działalności gospodarcze, korporacje, czy jak tam chcecie to nazywać? Ogólnie założenie jest takie, żeby zarabiać pieniądze. Zakładam, że jest dosyć mało altruistów, którzy robią to po to, aby, nie wiem, tworzyć miejsca pracy. A wiecie, jak zarabiać więcej pieniędzy, nie zwiększając jakości waszego produktu? Zainwestować w marketing. I teraz bardzo ciekawa rzecz, bo niestety większość naszych decyzji podejmujemy emocjonalnie, a szczególnie kiedy mówimy o decyzjach zakupowych. Dlatego taki przeciętny gracz wejdzie na Steama, zobaczy miniaturkę danej gry, zobaczy jej dwa trailery, średnią recenzji graczy i stwierdzi, dobra, w sumie mi pasuje. No bo coraz mniej osób zastanawia się, czy gra jest warta jego pieniędzy, ile czasu zajmuje faktyczne jej ogranie, co uważają o niej ludzie, którzy faktycznie mają jakieś doświadczenie w gatunku. Zwykle te dwa elementy już wystarczają. Tylko że jako iż podejmujemy decyzję emocjonalnie, to po co jako twórcy mamy liczyć na to, że zrobimy dobrą grę, która spodoba się krytykom, jeśli możemy zagrać na tych emocjach? I pomijając takie oczywiste i konwencjonalne formy marketingu, które używają różnych kolorów, postaci, kontrastów i tak dalej, to możemy użyć też jednej z wielu technik, takich jak chociażby queerbaiting, efekt potwierdzenia czy inne fajne narzędzia. No tutaj mechanizm jest akurat bardzo prosty, bo wystarczy, że wybierzecie sobie wrażliwą na tę technikę grupę społeczną, a potem po prostu zaczniecie ich nakłaniać, że produkt, który wypuszczacie, jest zgodny z ich ideami i porusza ich personalne problemy, personalne kwestie, no i w ogóle, że powinni się tym zainteresować, bo jeżeli w to zagrają, to dostaną oni pewne podświadome potwierdzenie tego, że ich poglądy są właściwe, że ta gra, ten produkt realizuje ich sposób patrzenia na świat i na rzeczywistość. Tylko że tutaj rodzi się już kilka problemów, bo jak wspominałem w poprzednim materiale, to jednostek skrajnych z reguły jest Dosyć mało. Więc w ten sposób zamykamy swoją grupę docelową na bardzo małą liczbę odbiorców, co często widać po wynikach tych gier. No i równie dobrze moglibyśmy zamknąć całą dyskusję na temat progresywnego marketingu właśnie tym stwierdzeniem, że twórcy szukają pewnego nowego grona odbiorców, do których chcieliby trafić i teraz próbują oni zwabić ich do gamingu, aby wciskać im produkty, które są po prostu gorszej jakości, wykorzystując to, że nie mieli oni większego doświadczenia z innymi grami, przez co ich oczekiwania są zwyczajnie niższe. Dodamy do tego jeszcze tworzenia wojenki my albo oni, w której twórcy jawnie wskazują grupę dobrą i grupę złą, obierając tym samym pewną stronę w konflikcie i ponownie grając na emocjach ludzi, których rzekomo popierają, tylko po to, aby wzbudzić dodatkowych kilka emocji i sprzedać swój produkt nieco lepiej. No i to jest całe meritum tej kwestii. Ale problematyka jest tu szersza. I o tym chciałem porozmawiać. Zacznijmy może od tego, że terrorystów gamingowych mamy po obu stronach. Jedni piszą, że nie zagrają w grę, w której są związki homoseksualne. Drudzy piszą, że nie zagrają w grę bez takich związków. I teraz, jeżeli jesteś deweloperem, który próbuje im dogodzić, to powodzenia. Oczywiście nie muszę chyba raczej nawet wspominać o tym, że w podanej sytuacji nie jest zwyczajnie to możliwe, bo jest to tak skrajna sytuacja, że nie jesteś w stanie dogodzić każdemu. Jednakże nawet wśród ludzi bardziej wyrównanych istnieje pewne przeświadczenie, że aby ktoś chciał zagrać w daną grę, a co dopiero się nią zainteresować, to musi w jakiś sposób się z nią zidentyfikować i utożsamić. Że my jako gracze musimy być w jakiś sposób reprezentowani w świecie gry. No i jeżeli brzmi to dla was śmiesznie, to proszę się uspokoić, bo takie twierdzenia naprawdę padają i musimy z tym podyskutować. Zacznijmy może od tego, że mamy całą listę dzieł sztuki, które polegają stricte na tym, aby nie dało się z nimi utożsamić. Przykładem może być chociażby, nie wiem, Joker, To nie kraj dla starych ludzi, American Psycho, Wilk z Wall Street, Ojciec Chrzestny. <laughs> Może jak lubicie Tarantino, to Pulp Fiction? Przecież to są wszystko jedne z bardziej kultowych filmów w historii. Filmów, z którymi nikt normalny się nie utożsamia, bo opowiadają one historie skrajnych wykolejeńców. Bohaterowie tych filmów to ludzie, z którymi identyfikować się nie da. I teraz w momencie, w którym stawiamy możliwość utożsamienia się z daną postacią ponad obiektywną wartością jej historii, no to coś robimy nie tak. No bo podobnie jedne z najbardziej uznanych gier fabularnych to są gry, które opowiadają właśnie tego typu historie. Gry takie jak Disco Elysium, w którym główny bohater jest żulem policjantem. To nie są postaci, z którymi można się utożsamić, a jednak ludzie lubią te fabuły. Lubią tych bohaterów. I stąd też moje twierdzenie, że budowanie postaci tylko po to, żeby stanowiły one pewien zestaw cech charakteru, z którymi ktoś mógłby się utożsamić, szkodzi sztuce. Po prostu. Bo wtedy nikt nie próbuje tworzyć zapadających w pamięć historii, a tanie emocje. Jeżeli ktoś przyjdzie mi tu twierdzić, że przecież kultura jest po to, żeby wywoływała emocje i najlepsze dzieła to takie, które wywołują w nas największe emocje, to zachęcam może do obejrzenia kilku seriali telewizyjnych, które mogą trafić w wasze gusta, na przykład Ukryta Prawda, Szkoła, kurwa nie wiem, Trudne Sprawy, bo paradokumenty są gatunkiem, który został stworzony w celu wyciskania emocji w tak tani sposób, że stało się to już wręcz memem. No ale jak widać po oglądalności najwidoczniej to działa, więc Co tu dużo mówić. Ale wracając do meritum, to tworzenie postaci w ten sposób ponownie jest próbą stworzenia danej gry, danego produktu, danej historii, tylko i wyłącznie z myślą o tym, aby dana grupa ludzi się z tobą zgadzała, aby dana grupa ludzi mogła się odnieść lub utożsamić z danym produktem. I to automatycznie sprawia, że zniechęcasz do siebie drugą część osób, no bo wtedy ta druga grupa osób nie ma z czym się utożsamić. A jako iż te postaci no nie mają żadnej wartości poza tym właśnie zbiorem pewnych cech, no to ciężko szukać w tym też innej wartości. No bo niestety, ale działa to w dwie strony. No i tak jak rozumiem sytuację, w której jakaś kobieta, czy nie wiem, osoba czarnoskóra nie mogła się utożsamić z serią Szybcy i Wściekli, no bo nie czują się oni w niej reprezentowani, to tak samo rozumiem sytuację, w której ktoś nie mógłby się utożsamić z postaciami w nowym Dragon Age'u, czy na przykładzie nowych filmów Marvela, no nie wiem, Kapitan Marvel, czy Miss Marvel, czy kurwa jak się te filmy już nazywają. Właśnie zdałem sobie sprawę z tego, że Miss Marvel i Kapitan Marvel są dwie różne osoby. Kurwa wam się nazwy kończą. Ale co jeszcze ciekawsze, to od jakiegoś czasu krąży po internecie takie, no, ciekawe twierdzenie. Trzymajcie politykę z dala od naszych gier. Jaka to jest kurwa głupota. Sztuka nigdy nie była polityczna, no bo mimo wszystko artyści zawsze mieli jakieś swoje poglądy, którymi się uzewnętrzniali właśnie przez sztukę. No i mamy ogromną ilość starych i lubianych gier, które w znakomity sposób podchodzą do polityki, zostawiając wnikliwe komentarze. Niech będzie to seria Metal Gear Solid, Deus Ex, nie wiem, GTA czy wspomniane wcześniej Disco Elysium. Tylko jednym jest dawanie politycznego komentarza, a drugim moralizowanie swojego odbiorcy. No i tutaj wchodzi fundamentalna różnica, no bo w MGS-ie nikt nikogo o polityce nie edukował. To był prosty komentarz, prosta krytyka, ale nie było to nigdy stawianie się konkretnie po którejś ze stron. Nawet Disco Elysium, czyli gra, która była robiona przez zespół, który w trakcie odbierania nagrody, czy to była gra roku, już nie pamiętam, podziękował Karolowi Marksowi.
We'd like to thank all the great people that came before us. <laughs> Ilja Repin,
Ilja Repin, Vladimir Majakovski, Viktor Tsoi.
and Marx and Engels for providing us the political education.
To nawet ta gra widzi pewne wady w swoim własnym systemie, w który wierzą. I jedna z bardziej negatywnie przedstawionych postaci, czyli szef związku zawodowego, jest tam przedstawiony w sposób wręcz przerysowanie i karykaturalnie zły. Nikt się tam nie bawi w żadne wybielanie konkretnej ideologii. Każdej z tych ideologii obrywa się w bardzo podobnym stopniu. I dlatego nie mówimy o Disco Elysium, MGS-ie czy Deus Exie w kontekście gier woke, bo to mimo wszystko przede wszystkim były gry. Gry, które miały zapewniać rozrywkę, przekazywać jakieś myśli, ale nie były one nośnikiem dla pewnej agendy, bo dalej miały one pewną wartość jako gra. I te światy nigdy nie były konstruowane w taki sposób, aby przedstawiały jedną formę myślenia, jedną ideologię jako tą poprawną, a potem żeby srały na każdą inną. No bo niestety, ale dużo obecnych deweloperów tworzy swoją wizję świata, a następnie się na nią zamyka i odpycha z kwitkiem każdego, kto się z nimi nie zgadza. No i przykłady można mnożyć, pokazując chociażby najnowszego Assassin's Creed'a, w którym, no nie oszukujmy się, rola Yasuke jako samuraja jest bardzo sprzeczna i można tu prowadzić bardzo dużo dyskusji, ale twórcy zamiast poruszyć jego wątek w taki bezpieczny i respektujący historię sposób, wybrali sobie jedną z możliwości jako prawdziwą, a następnie stwierdzili, że każdy, kto się z nimi nie zgadza, jest rasistą i nie mają zamiaru z nim podejmować dyskusji. No i podobna kwestia klaruje się też w przypadku innej indie klapy, którą był Dustborn. Cała gra otwiera się tam segmentem musicalowym, w której główni bohaterowie śpiewają o tym, że lokalni mieszkańcy muszą zostać wysiedleni przez imigrantów.
We're the refugees. We walk among you. We're right behind you. Your time is past. Your kind won't last.
I nie mówię tutaj o tym, czy ja się z tym zgadzam, czy się nie zgadzam, bo to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, bo moje poglądy nie liczą się w tej dyskusji. Ja krytykuję jedynie to, że ktoś w bardzo jawny sposób stawia się po jednej ze stron, a następnie próbuje moralizować ludzi, próbując im w bardzo nieudolny sposób pokazać, że mają rację, bo ideologia stoi tutaj wyżej niż historia i rozrywka. No i wisienka na torcie, jaką jest Dragon Age Veilguard, który całkowicie skupia swoje wszystkie wątki na tożsamości płciowej niektórych bohaterów. I robi to we wręcz komicznej formie. Oto jedna z cutscenek, w której postać z gry przypadkowo misgenderuje innego bohatera. W ramach przeprosin zaczyna ona robić pompki na środku pokoju. Cała ta scena skupia się tylko i wyłącznie na tym.
Pounding that snake's nose, she's still holding the ruby in her other hand. Maker's panties, I was so proud.
Oh,
Ah, shit. They're still holding it. Sorry.
What are you doing?
Pulling a barb.
Oh, okay.
A barv?
Tradition in the Lords of Fortune. Bad blood among your crews, not good for morale, but there's not always time for big drawn-out apologies. So when one of us screws up and we know we've screwed up, we do a quick 10 to put it right. Pulling a barb.
Ta sama postać należy do grupy piratów, którzy kradną artefakty, aby zwrócić je należytym kulturom. Ta gra ma feeling, jakby pisała ją klasa pełna przedszkolaków. No i to ponownie rodzi kilka problemów, bo wyobraźcie sobie w sytuację odwrotną, w której stworzylibyśmy scenę z nieco odwrotnymi poglądami, gdzie postawilibyśmy jakąś postać, która mówiłaby, że powinniśmy zamknąć granice i zabronić aborcji, a potem próbowali przedstawić tą postać jako krystalicznie dobrą, która jest jedyną osobą mającą rację w całej grze. No przecież to jest absurdalne. No bo umówmy się, to nie jest żaden komentarz, tylko moralizatorstwo i jawne obieranie stron konfliktu, które nie wnosi absolutnie niczego. A w nowym Dragon Age'u to już dochodzi do takiego absurdu, że jedyne, o czym te postaci są w stanie dyskutować, to o swoich zaimkach. A ja powiem więcej, niektóre dialogi odblokowują wam tożsamość transpłciową, a gra wyraźnie to zaznacza, tworzy z tego mechanikę. Mechaniką jest seksualność waszej postaci, a potem ta sama strona mówi, że wasza seksualność was nie definiuje.
No to to jest chyba trochę sprzeczne. I absurdalne jest to, że to, co ja mówię, brzmi jak jakiś żart. To nie brzmi, jakby to faktycznie miało być w tej grze. To brzmi jak jakaś sztuczna wizja tej gry, wykreowana przez jakiegoś ziomka, który rysuje prawicowe komiksy w internecie. Przecież jakby ktoś to narysował 4 lata temu w formie takiego komiksu, to ludzie by się z niego śmiali. Ale jednak widzimy to na ekranie. No i na tym etapie zahaczamy też o inną formę absurdu, bo niszczymy całą konwencję uniwersum, żeby tylko zawrzeć w nim swoją ideologię i tworzymy uniwersum bazowane na średniowieczu i pewnych średniowiecznych baśniach, w którym nagle dyskutujemy o transpłciowości, w którym w ogóle mamy operację zmiany płci, w której możemy dyskutować o swoich zaimkach i zrobić multum innych rzeczy. To ja na przykład mam taką propozycję. Bardzo bym prosił, żeby w następnym Dragon Age'u była możliwość stworzenia postaci z rozrusznikiem serca, albo na przykład po przeszczepie nerki, no bo chciałbym móc mieć swoją reprezentację, albo może na przykład jakaś możliwość takiego debuffa permanentnego, że muszę cały czas przyjmować insulinę w zastrzykach, no bo jeżeli już chcemy reprezentować w grach współczesne zabiegi medyczne, to może po prostu pójdziemy na całość. No ale oczywiście to moje stwierdzenie odnośnie absurdu całej sytuacji jest stricte subiektywne, no bo na przykład Hopniu stwierdzi, że to nie jest żaden problem i że to ja jestem pierdolnięty sobie sami. To wszystko pokazuje.
Smoki, jakieś wszelkie trolle, czy ta baba z tym wielkim czołem, nazwijmy to, spoko. Ale w średniowieczu operacja tranzycji? Czy ich popierdoliło?
Szkoda tylko, że gatunek fantasy jest bazowany na baśniach i legendach, a ja nigdy nie słyszałem legendy o transpłciowości. No i głupota jest tu oczywiście po obu stronach, no bo oczywiście da się tworzyć gry bez ingerencji polityki. No przykładem może być chociażby znaczna większość gier Nintendo. No bo są to gry, które stawiają na pewną uniwersalność i nie chodzi o to, że są to gry dla dzieci. Bardziej o to, że są to gry również dla dzieci. Są to gry dla każdego, a nie każdy chce się interesować polityką. A nawet jeżeli zawrzemy tą politykę w historii, to nie musimy sprawiać, aby była ona kluczowa dla fabuły. No bo przykładowo Sopranos jest serialem, który zawiera ogromną liczbę komentarzy społecznych odnośnie obecnych wydarzeń politycznych, czy odnośnie chociażby takich zjawisk społecznych jak imigracja, czy wchodzenie w półświatek kryminalny tylko ze względu na nasze pochodzenie. No i to są realne problemy. Ale czy ktoś pamięta ten serial przez to? Czy bardziej wszyscy wspominają te ikoniczne postaci, które miały ze sobą naprawdę świetnie napisane interakcje? I tak samo w świecie gier, ja w MGS-ie pamiętam chociażby postaci, te absurdalne sytuacje, w które one były ładowane, te przerysowane do bólu wątki, ten sztuczny patos, który towarzyszył wielu scenom. Za to pamiętam Metal Geara, a nie za to, jaki miał komentarz polityczny w jednej z części. Tak samo w Deus Exie pamiętam absurdalne odzywki JC Dentona, a nie jego poglądy. I to właściwie tyle, co można powiedzieć na ten temat. Chciałbym jednak, abyście zapamiętali jedno. Nieważne, co wmówiliby wam twórcy danej gry, to mimo wszystko ich głównym celem jest to, żeby zarobić. A jedyny sposób, w jaki zdobędą oni pieniądze, to biorąc je z waszego portfela. Więc uważajcie. Uważajcie na marketing, nieważne z jakiej strony byście nie byli. Nie dawajcie się łapać na rage baity czy różne inne formy zwabiania waszej uwagi.
Bo po co? Czasami po prostu lepiej zagrać w dobre gry, zamiast przejmować się tymi słabszymi. Chyba że śmianie się z tych słabszych gier to twoja jedyna forma zarobku. To tyle. Zapraszam na mojego Twitcha, na którym streamy są prawie codziennie. Na kanał szoterski też w sumie zapraszam. Do następnego.